Hej kochani, długo nie nagrywałam, ale coś trzeba zmienić. Od razu was bardzo przepraszam za trzęsienia mojego telefonu, ale nie umiem go ustabilizować. I przepraszam za jakość światła. Więc przechodzimy do odcinka. Dużo się zmieniło, odkąd nagrywałam tamten film. Przyszła nowość, czyli taki styrobox z Ikei. Niestety wam nie podam wymiarów, bo nie wiem. I dzisiaj będę sprzątać to dopiero drugi raz, odkąd mam to pudełko. I nagrywam to podczas lekcji, ponieważ mam jakby, no nie mam właśnie, to jest problem, że nie mam internetu. To jest nowa kolba, dałam ją wczoraj, ale jest już trochę obgryziona. Ale nic nie szkodzi. Wysypuję piasek. Ok. Teraz najważniejsza rzecz, czyli chomiczek. Ok. Ok. Teraz idę po kulę. Mam kulę. Muszę tak tylko złapać. Więc łapię, właśnie złapałam mojego chomika, czyli chrupcia. Niech sobie pobiega, a ja teraz idę po worek. Mam worek, to jest taki zwykły, zwyczajny worek, najzwyczajniejszy. Więc do posprzątania używam jednego worka, takiej szufelki, plus jeszcze takiej małej szufelki. Więc jak posprzątam, to się widzimy. Więc już wszystko zdjęłam, trochę się wysypało. Tu są rzeczy, zmiotłam stoliczek, no i idziemy z tym do łazienki. Okej, pierw umyję to, więc akurat to wam pokażę, jak myję. I biorę zwykłą wodę. Okej, już.
Teraz to odstawiam. I ten karton muszę wynieść tu. Oj, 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 oj. To muszę wynieść tu. Biorę szczotkę. Biorę też... Mam całe ręce od... Jak to się mówi? Mam całe ręce od <laughs> piasku. I biorę zwykły, naturalny żel Bambino. Wiem o tym, że się nie powinno, ale czytałam, skład jest nawet dobry. Jak wyszoruję to tą szczotką, to wam pokażę. Bo nie będę trzymała jedną ręką, bo tak to mi dłużej zajmie. Więc ja to wyszorowuję do końca, no to żeby było mocno wyszorowane. I tak już jest, no, jest żel naniesiony i rozniesiony, ale muszę to poskrobać mocno, więc widzimy się, jak skończę. Okej, naniosłam już, więc teraz biorę znowu tę wodę. Ja muszę to delikatnie pochylić. Tylko się jeszcze zastanawiam jak, więc wykombinuję, jak to pochylić. Okej. Przetrę kamerkę, bo zachlapało ją troszeczkę. Więc ja zrobię tu takie jakby podniesięcie, żeby było o tak, o, żeby było wysoko. O, halo, gąbki. Ta jest gąbka zbyt miękka. Okej, dobra. Okej, dobra, mam. Więc ja włączam jeszcze raz. Okej. Więc ja to umyję i nagram drugą część, więc do zobaczenia, papatki.